Witamy Państwa bardzo serdecznie na przedmiocie chrześcijaństwo w kontekście dalekowschodnim. Studenci orientalistyki przedstawiają dalekowschodnie przeróżne konteksty kulturowe, historyczne, filozoficzne, relacyjne. Tutaj będziemy mieli troszeczkę kontekstu kulinarnego, ale nie tylko. Miłość o smaku Orientu i pan Vitaly Zatylnyy wprowadzi nas w ten film, któremu oddaję głos. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, w ramach przedmiotu Chrześcijaństwo w kontekście dalekowschodnim proponuję omówienie kontekstów kulturowych w filmie pod tytułem Miłość o smaku Orientu, chociaż nazwa oryginalna brzmi The Ramen Girl. Jest to amerykańsko-japońska komedia obyczajowa z dwa tysiące ósmego roku w reżyserii Roberta Kermana ze słynną Brittany Murphy w głównej roli. Aktorka zmarła w wieku trzydziestu dwóch lat, uczęszczała do szkoły luterańskiej i była baptystką. Zdjęcia filmowe kręcono w Stanach Zjednoczonych i Japonii. Plan filmowy to Floryda w Stanach Zjednoczonych i Tokio i Yokohama. Niniejszy film nie jest wyłącznie komedią, ma wyraźne cechy melodramatu. I sloganem filmu są słowa: z gotowaniem jest jak w życiu, czasem brakującym składnikiem jest miłość i takie motto zapowiada, że przewodnimi motywami filmu będą kuchnia i miłość. Warto zwrócić uwagę na tytuł filmu w innych językach, na przykład po ukraińsku Dziewczyna ramen, po bułgarsku Królowa zup, a rosyjski tytuł w ogóle odbiega od oryginału Sushi Girl. Obsada filmu to oczywiście Brittany Murphy jako Abby, Toshiyuki Nishida jako kuchmistrz Mizumi, Sohee Park jako Toshi Iwamoto, Kimiko Yo jako Reiko i inni. Budżet filmu wyniósł trzydzieści trzy miliony dolarów. Tak. I teraz fabuła. Amerykanka Abby, która jest przedstawiona na zdjęciu, którą zagrała Brittany Murphy, przyjeżdża do swojego chłopaka Ethana do Tokio i wkrótce on mówi jej, że musi wyjechać do, do pracy do Osaki i Abby chce jechać z nim, ale Ethan nie chce zabrać jej ze sobą i zostawia ją samą. I sfrustrowana Abby idzie do pobliskiego lokalu, gdzie serwują tradycyjny japoński makaron z wywarem, czyli popularną wśród Japończyków zupę ramen. Właściciel lokalu, kuchmistrz Mizumi i jego żona, którzy nie mówią po angielsku, próbują jej wytłumaczyć, że lokal jest zamknięty, ale Abby nic nie rozumie i zaczyna płakać. Potem Sadzają ją przy stole i przynoszą makaron. Dziewczyna z apetytem zjada całą michę i następnego dnia znowu przychodzi. Jedząc tę magiczną zupę, smutna Ebi zaczyna się śmiać. Później w jej głowie rodzi się szalony pomysł. Ona chce nauczyć się gotować taki makaron. Prosi o to Mezumiego i on ostatecznie się zgadza. Przez pierwsze tygodnie despotyczny kuchmistrz zmusza swoją nową uczennicę jedynie do mycia i sprzątania, nie pozwalając gotować. I pewnego wieczoru dziewczyna poznaje w klubie byłego muzyka Toshi Iwamoto, Japończyka koreańskiego pochodzenia. Oni zakochują się w sobie, ale on musi wjechać do pracy do Szanghaju. Namawia Ebi na przeprowadzkę, ale ona odmawia, ponieważ nadal chce nauczyć się gotowania tej słynnej japońskiej zupy. I po pewnym czasie dziewczyna zaczyna robić już całkiem niezły maka makaron, czy cał, całkiem, całkiem niezłą zupę ramen, ale Mezumi uważa, że jej wywarowi brakuje serca, brakuje duszy. I on zabiera Ebi do swojej matki, która wyjaśnia dziewczynie, że ona za dużo myśli podczas gotowania i powinna angażować więcej emocji w ten proces. I podczas kolejnej próby ugotowania japońskiej zupy Ebi płacze, a klienci, którzy zjedli jej makaron, również odczuwają handrę i płaczą. Tak wygląda właśnie ta scena. Następnie Mezumi spotyka swojego biznesowego konkurenta, właściciela podobnej restauracji, którego syn wkrótce zaprezentuje swój makaron przed wielkim mistrzem, aby otrzymać jego błogosławieństwo. I kpiąc z Mezumiego, mówi, że jego uczennica też może wykazać się umiejętnością gotowania zupy ramen. Mezumi się zgadza, bo czuje, że Ebi otrzyma błogosławieństwo wielkiego mistrza. Mistrz w końcu błogosławi syna konkurenta, ale Ebi nie otrzymuje błogosławieństwa, bo jej makaron, choć jest smaczny, nie spełnia wszystkich kryteriów. I Mezumi jest zasmucony i opowiada Ebi o swoim synu, który został specjalistą w dziedzinie kuchni francuskiej, wyjechał do Paryża. Kuchmistrz mianuje dziewczynę na swoją następczynię i wyjeżdża z żoną do syna. Ebi wraca do, do Stanów i w Nowym Jorku otwiera własną, można powiedzieć, makaroniarnię, taki własny lokal o nazwie Ramen Girl. Na ścianie lokalu wisi zdjęcie szczęśliwego Mezumiego, jego żony i syna. I rok później do niej przyjeżdża Toshi Iwamoto, który rzucił znienawidzoną pracę i wrócił do komponowania muzyki, czyli wrócił do tego, co, co lubi, i para pozostaje razem w Nowym Jorku, czyli tutaj y, mamy typowy happy end. I teraz kulturowe y, konteksty.
i symbole kultury japońskiej. I cechą tego filmu jest zderzenie i dialog dwóch różnych kultur, różnych światów, okcydentalnego i orientalnego. W kilku scenach pokazano sympatię Japończyków do ludzi z Zachodu i odwrotnie. Amerykanka Abby zachwyca się Japonią, bo jest to dla niej no, świat pełen egzotyki. Ona nie wytrzymuje korporacyjnej rutyny w, w tokijskiej firmie prawniczej i chce spróbować czegoś zupełnie nowego. I praca w barze japońskim jest w sam raz. Abby mówi, cytat, Ameryka jest nudna, lepiej tu w Japonii gotować makaron niż mieszkać w Stanach Zjednoczonych. Amerykanie i Japończycy różnią się mentalnie, naród japoński jest bardzo zdyscyplinowany i solidarny. Ukochany Abby Toshi mówi, że marzeniem przeciętnego Japończyka jest praca w korporacji, założenie rodziny, wychowanie dzieci. Japończycy muszą robić to, co jest wymagane. Oni są tak wychowywani od, od dziecka. I dlatego Toshi nie zastanawia się zbyt długo i jedzie tam, gdzie jest skierowany przez pracodawcę. Słuchając go, Abby jest zdumiona i nie może zrozumieć, dlaczego człowiek w Japonii nie może robić tego, co, mi się, co mu się podoba. Tak wygląda nasza zakochana para. I oprócz kontekstu takiego mentalnego, duchowego, na centralnym miejscu w filmie został wyeksponowany kontekst kuchni orientalnej, a mianowicie tajemniczej zupy ramen. I w ogóle tutaj została przedstawiona filozofia gotowania. Można stwierdzić, że, że ta zupa na równi z Abby jest główną bohaterką filmu. W kulturowym kontekście Japonii zupa ramen zajmuje bardzo ważne miejsce. W filmie pokazano, jak, jak Japończycy lubią ramen, jak ta zupa wpływa na ich nastrój, jak oni delektują się smakiem, siedząc jeden obok drugiego w ciasnym barze, czekają w kolejce przed, przed lokalem. Toshi opowiada Abby, że w Yokohamie nawet jest muzeum makaronu. I co to jest tak naprawdę zupa ramen? Jaka jest jej symbolika? Jest to danie kuchni japońskiej i chińskiej, które składa się z głównego składnika pszennego makaronu oraz z bulionu, ciasiu, czyli z takich pla- oraz plastrów z ciasiu, czyli z takich plastrów pieczonej albo duszonej wieprzowiny, z jadalnych wodorostów nori, kiełków fasoli, z jajek na twardo, szczypiorku i innych składników. I najczęściej ta zupa jest przyprawiana sosem sojowym. Ta zupa przywędrowała na tereny japońskie z Chin jeszcze w dziewiętnastym wieku i z czasem stała się jedną z najpopularniejszych niedrogich potraw. Są także no, różne, różne odmiany tej, regionalne odmiany tej zupy i nie istnieje uniwersalnego przepisu tej zupy. Każdy kucharz tworzy swoją recepturę. W dwa tysiące trzecim roku Portal World Food Atlas ogłosił, że ramen trafił do dziesiątki najpopularniejszych zup na świecie. Ale powiedzieć o ramen, że to jest tylko zupa, to właściwie nie powiedzieć nic. I trafnie opisał ją kuchmistrz i filozof gotowania nasz bohater Mizumi. Cytat. Miska z makaronem to cały świat. Góry, morze, cała ziemia. Tu wszystko jest idealne, tu, jest, tu panuje harmonia, a ten bulion makaronowy wiąże całą potrawę, jest podstawą wszechświata. I w ten oto sposób kuchmistrz tłumaczył Amerykance, jak należy gotować ich potrawę narodową. Ebi nie może zrozumieć, dlaczego nie udaje się jej przyrządzić tej potrawy. Ona wszystko robi prawidłowo, ale bulion nie ma smaku. Ona słyszy od japońskich kuchmistrzów, zrobiłaś potrawę bez duszy. Ty gotujesz głową, za dużo myślisz, za dużo wiedzy to źle. Głowa ci przeszkadza, trzeba gotować ze spokojnym sercem. I co ciekawe, klientom baru, Japończykom ta zupa też nie smakuje w pełni. Degustując jej ramen, wielki mistrz pyta, dziewczyno, jaka jest nazwa tej potrawy? I Ebi opowiada, odpowiada bogini makaronu. Ona nie umie panować nad emocjami, stąd brak smaku. I gotujący ramen powinien przekazywać swoją energię i nastrój tym, którzy jedzą przyrządzone przez niego potrawy. No, może jest ten jednak odrobina prawdy. Filozofia kuchni japońskiej głosi, każda miska to dar, jedzenie, które dajesz, staje się częścią drugiego człowieka. W potrawie mieszka twój duch. Jeśli emocje kucharza są pozytywne, to potrawa będzie smaczna. Klient będzie syty, zadowolony i szczęśliwy. Dlatego Mizumi nieustannie powtarza, gotuj z uczuciami. Tak wygląda taka ceremonia degustacji tej zupy ramen. Ten wielki mistrz tutaj degustuje, degustuje ramen konkurenta Mizumi, a później zupę przyrządzoną przez Ebbi. Tak wygląda egzamin z gotowania ramen. Tutaj Ebi kłania się przed wielkim mistrzem, później wielki mistrz degustuje i ogłasza swój werdykt. Założony w filmie inne, inne symbole kultury japońskiej. Na przykład tutaj w filmie pojawiła się słynna figurka złotego kota, Maneki Neko, w pozycji siedzącej z podniesioną łapką. I Maneki Neko to um, oznacza kot zapraszający, wabiący. I według wierzeń Japończyków ten mityczny kot przynosi szczęście i pieniądze. I tę figurkę często ustawia się przy wejściach do sklepów i restauracjach i swoim skinieniem kot zachęca klienta do odwiedzenia lokalu. Inny symbol to um, Akachochin.
Mam nadzieję, że dobrze, <laughs> dobrze wymówi, wymówiłam. I ten lampion to jest taki słynny lampion japoński, taka tradycyjna papierowa latarnia czerwonego koloru. I ten lampion oznacza w Japonii wejście do restauracji lub takiego taniego baru z jedzeniem izakaya. Kolejna taka ciekawa rzecz to święto Matsuri. Ebi uczestniczyła dwa razy, uczestniczyła w shintoistycznym festiwalu Matsuri i cechą tego święta jest uliczna procesja z przenośnymi kapliczkami mikoshi, w których przybywa bóstwo Kami. I tym świętom towarzyszą głośne okrzyki, imprezy. W filmie też było dużo hałasu, radości i w ten sposób właśnie ta wrzawa powinna rozbawić bogów. I władze, japońskie władze lokalne wspierają organizację takich, takich świąt. I teraz kontekst taki już religijny i chrześcijański. W sumie w miłości o smaku Orientu jest bardzo mało takich motywów stricte religijnych, bardziej czuje się tutaj duch orientalnej filozofii i duchowości. I oprócz procesji w trakcie święta Matsuri w filmie pojawił się tylko jeden wątek chrześcijański. Były to obchody Bożego Narodzenia w Japonii. Warto zaznaczyć, że Boże Narodzenie po japońsku Kurisumasu nie jest w tym kraju tradycyjnym świętem. Jest traktowane przez Japończyków jako, no, jako święto o charakterze świeckim. Po prostu jako wizytówka Zachodu, jako no, część kultury popularnej. I wiemy, że chrześcijanie głęboko przeżywają misterię przyjścia na świat Syna Bożego, natomiast w Japonii święto ma rzecz jasna charakter świecki i komercyjny i no, po prostu bardziej przypomina na przykład walentynki. I dlatego nie zobaczymy w Japonii wizerunku Jezusa i Maryi. Japończycy wymieniają się prezentami, dają, preze-, dają prezencie słodycze, a zamiast wieczerzy wigilijnej idą do K F C, do, na smażonego kurczaka. Bo firma K F C zapoczątkowała tę tradycję w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, stosując chwyt marketingowy i serwując udka kurczaka. Mnie osobiście takie zwyczaj zaskakuje, ale wcale nie dziwię się Japończykom, przecież Boże Narodzenie no nie jest dla nich, jest dla nich świętem egzotycznym i po części niepojętym. I ponadto okres bożonarodzeniowy w Japonii jest dobrym czasem na zaręczyny. Ogólnie rzecz biorąc, Boże Narodzenie jest traktowane jako święto szczęścia, miłości i radości. I w związku z tym można, czy w związku z tym można powiedzieć, że jakieś wyzwania dla kultury, dla kultury i religii chrześcijańskiej? Myślę, że tak. No Boże Narodzenie w Japonii jest skomercjonalizowane i ma charakter laicki, chociaż na Zachodzie po części też.
W Japonii jednak kontekst teologiczny tego święta jest rozmyty. I jeszcze jedna rzecz. Z okazji Bożego, Świąt Bożego Narodzenia Abby oświetliła i przystroiła lokal, tak jak robią to ludzie na Zachodzie, ale Mezumi tego nie docenił. On powiedział, że tutaj nie jest McDonald's i ten surowy Japończyk oświadcza Abby, że w Japonii nie ma czegoś takiego jak Boże Narodzenie. On po prostu nie uwzględnia duchowych, kulturowych potrzeb swojej uczennicy, jest obojętny wobec tradycji zachodniej, chociaż, chociaż Abby jest zachwycona kuchnią japońską i próbuje, próbuje zagłębić się w duchowość Japończyków. I teraz osobiste wrażenia i ocena subiektywna. No, po obejrzeniu tego filmu mam takie mieszane uczucia, bo no, na pewno film nie jest typowo amerykańską komedią. Centralny motyw jest zbyt poważny, żeby się śmiać. No ja bym nie reklamowała tego filmu jako komedii. Wydaje mi się, że lepiej zakwalifikować go do gatunku dramatu obyczajowego. Ponadto w tym filmie zabrakło mi rozwinięcia wątku miłosnego. No, ta miłość Abby i Toshiego jest jakby na drugim planie. Chociaż fabuła filmu jest intrygująca, o tej zupie mówi się bardzo dużo. Po obejrzeniu filmu chcę spróbować tej zupy, nigdy nie jadłem takiej zupy, ale chciałbym <laughs> spróbować takiej zupy w prawdziwej restauracji japońskiej. Jestem ciekawy, jak ona smakuje i czy różni się od, od europejskich zup. Co mi się podobało? Podobało mi się, że Japończycy szanują swoją kulturę i tradycje. Podczas ceremonii zdejmują buty, okazują szacunek doświadczonemu mistrzowi, doceniają jego autorytet i profesjonalizm. Ciekawy wydaje się zwyczaj znalezienia następcy i przekazania uczniowi wiedzy i umiejętności sensei, tego nauczyciela. Jest to praktykowane we, również we współczesnej Japonii i reżyser filmu dobrze to wyeksponował w filmie. Podobała mi się gra głównej aktorki, chociaż aktorka jest w tym filmie jest, znaczy Abby jest taka dość infantylna, ale uporczywa i pełna energii. Co mi się nie podobało w filmie, jest za mało ujęć samej Japonii. Akcja odbywa się głównie w barze, wśród garnków, misek i stolików. Film jest czasami taki dość fragmentaryczny, aluzyjny. Na przykład w filmie nagle pojawia się postać wielkiego mistrza, który degustuje zupy i no widz powinien domyślić się, jaką rolę pełni ten człowiek w kulturze japońskiej. Dlatego, co to jest wartościowe? No, wyeksponowanie indywidualizmu jednostki, potrzeb człowieka, jego dążenia do celu i realizacji marzeń. Dlatego polecam ten film dla młodzieży i osób, które no, stoją na rozdrożu. Na pewno film podpowie, co robić dalej. Opinie o filmie są dość różne.
dość różne, czasem bardzo krytyczne. Film krytykowano za taką banalną, przesłodzoną fabułę, ale mimo wszystko jest on pełen wartości, rozkrywa świat tajemniczej japońskiej duszy i demonstruje to, co jest ważne dla Japończyków. Zupa ramen to nie tylko, to, to tylko jeden z tych elementów bogatej i głęboko zakorzenionej w duchowości kultury japońskiej. Po obejrzeniu filmu nie znalazłem odpowiedzi na pytanie, co zrobić, aby zupa ramen była wyśmienita, taka prawdziwa, japońska. A może trzeba urodzić się Japończykiem czy Japonką, żeby, no, żeby gotować prawdziwą ramen. Może ta zdolność jest genetyczna. Te pytania pozostawiam otwarte i zadaję pytanie, a ty już jadłeś, jadłaś ramen? Dziękuję za wysłuchanie i obejrzenie mojej prezentacji. Z mojej strony to wszystko.
Dziękujemy panu Witalijowi Zatylnemu za prezentację tego filmu. No, ramen tytułowy, nie w polskim tłumaczeniu, bo to jest miłość o smaku Orientu, <clears throat> ale pokazuje nam ważny element. Smak, ramen, kuchnia, kulinaria jako bardzo ważny element kultury, do której idziemy. Że poprzez kuchnię możemy poznać naprawdę dużo znaczeń, zwyczajów, nawet pewnej filozofii, kim jest człowiek. Kiedy tam jest kwestia obsługi klientów, żeby klient był zadowolony, żeby poprzez jedzenie wzbudzać w nim emocje, które są dla niego ważne w danej chwili, czy to radość, czy płacz. Nie? To jest taki kontekst w zasadzie w każdej kulturze funkcjonującej, bo u nas też.
Ale tak, ale, ale kultura chińska i japońska, przepraszam, że wchodzę w słowo, są pod tym względem wyjątkowe. My nie mamy takiej kultury jedzenia. Nasza, nasza, nasza kultura jedzenia nie łączy się tak głęboko z filozofią życia, jak to się łączy. I nie wiem, jak jest w Japonii, bo w Japonii byłam tylko raz i krótko, ale i nie zdążyłam tego poznać do końca. Natomiast jeśli chodzi o Chiny, pierwsze pytanie, jakie pada od osoby zaangażowanej emocjonalnie. Jadłeś już? To nie jest dzień dobry. To jest jadłeś już? Jesteś głodny? To jest pierwsze pytanie, jakie zadaje się osobie, która przychodzi. Tak samo jest zresztą w Korei, bo, bo też mam kilku znajomych Koreańczyków i pierwsze pytanie, jakie matki zadają dzieciom, jadłeś już? To nie jest cześć, jak było w szkole. Jedzenie jest bardzo, bardzo niezwykle ważne w tych kulturach. My nie mamy tego. My nie, znowu to jest część kultury, której, którą my nie do końca ogarniamy. To, to, to u nas tego, nie ma tego przełożenia. To znaczy niektórzy mają, bo ja miałam babcię, która zawsze wychodziła z założenia, że jesteś głodny, tylko o tym nie wiesz, więc i jak się do niej przychodziło, ale babcia też była z głębokiego wschodu, więc co prawda nie z Chin, ale, ale trochę bliżej, ale ta kultura po prostu jest, przeniknęła gdzieś tam do niej i, i, i to było zawsze, jak się do babci szło, to nie było możliwości, żeby czegoś nie zjeść, bo babcia po prostu uważała, że to jest największy objaw miłości, jaki tylko może być. I to widać w tych filmach o jedzeniu.
No, ubolewam, wie pani, że u nas o rosole nie zrobiono takiego filmu, nie? Rosół też ma całą...
Prawda? Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak.
Albo o żurku.
Albo o czym?
Ale żurek już jest lokalny bardziej, a rosół jedzą wszyscy.
Mhm. Świetnie. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam. Ten film jest w pewnym sensie lekki, a jednocześnie przekazuje jakąś taką właśnie wiedzę o tej... Tam jest też zarysowana ciekawie relacja ta małżeńska, rola mężczyzny, jak on o wszystkim decyduje, nawet jeżeli ta y, y, pani, która jest współwłaścicielką, nie, żoną tego właściciela tego lokalu, jest posłuszna, y, no, rola mężczyzny tak samo no, w Azji jest no, jeszcze dużo mocniejsza niż w Europie, kiedy kobieta jest równorzędną partnerką i w zasadzie ona mogłaby decydować, co się dzieje w lokalu, nie? A tam jednak ten mąż wszystko nie ma racji, ale będzie uparty i będzie go słuchać ta żona. No.
I on jest bardzo despotyczny.
Tak, tak. No poraniony też w jakąś tam historię. No, yy, pięknie, yy, lekko w miarę pokazana yy, historia. Dziękuję Państwu za uwagę i za chwilkę zapraszam na yy, następne yy, prezentacje filmu. Dziękuję bardzo.
Postaram się, postaram się zmieścić.